Także siemano, ja jestem Error, witajcie już w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w Team Fortress 2. Team Fortress 2, sorry, nie umiem się jakoś tak wysłowić lepiej. No i co? No i w sumie chyba na wstępie nic nie chciałem takiego dopowiedzieć ważnego. Nagrywam sobie te odcinki na zapas, póki jeszcze gracze są i póki nie chce mi się spać. Tak więc to chyba tyle, co chciałem <laughs> powiedzieć. Przejdźmy do gry. Także yo, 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 I need more bullets. Aktywujmy sobie HELLTOWER. W razie co... Aha, czemu nie spełniam? Chuj go wie. No nieważne. Zamiast tego to weźmy sobie HELLTOWER. I co? I czekamy na mapkę jakąś i... No ten, widzimy się, jak będzie jakaś mapka. I po co ja to mówiłem, że będę grał, dopóki są gracze? Teraz będę przez własne słowa czekał do trzeciej w nocy, a jest 2:27 i się przekonam, że nikt już nie gra. O, w końcu, dobra. <laughs> Bo się tak zaoglądałem jakieś filmiki randomowe. HELLTOWER. O Boże, ten odcinek już ma 10 minut, a nic nie robiłem, czajcie. To jest najlepszy z najgorszym, dobra. Zagrajmy sobie na mapce HELLTOWER. Aha, już zdobyłem jakiś punkt, nic nie robiąc. Uha, się wystraszyłem totalnie. Gdzie on jest? O Jezus. Nice. Dobra, bo oni popchali ten wózek. No aż tak daleko to ten tasak nie doleci. O, a bruch. Snajper tam jest. Wezmę sobie za... O, a bruch. O, monociulus. Ale zajebiście, że to tak można... Zapomniałem, że to tak można robić, kurwa. Że sobie chodzić tam cały czas, nie? O kurwa, dobra, już tam nie idę. Ole przycięło. Co jest?
Kurwa mać. Mamy trzy punkty, więc ja sobie może jakimś żołnierzem skoczę. Staliśmy coś, co to jest. O, tego chyba jeszcze nie miałem. Znaczy, miałem to kiedyś, ale nie wiem, czy miałem to... Czy mam to teraz. No, o to mi chodziło. Nie wiem, co to jest te 0 obok mojego celownika, ale spoko. Co? Niezły soldier ta w T2. No i nice. Zapomniałem, co oni tam już mówią, jak rzucałem te zaklęcia. I zapomniałem, że to zaklęcie, które mam, śmiesznie brzmi. A, i teraz nie powiedział. A, super. Dobra, spróbujemy może jeszcze z kaucikiem, z tą dupeltówką nawet. Aha. Gdyby nie internet, to by nie wiedział, że jest tyle drzwi. Ja no żartuję. Sam nie... A, już myślałem, że to ten szpieg. Nie no, sam nie lepszy jestem w tą grę. Die with Glory. Hall. Jezus. Nie no, co to w ogóle za serwer jest? Frankfurt. Niemcy, proszę pana. No kur... Ja nie wytrzymam, nie? Co jest? Pamiętny rok. Zabij 2004 przeciwników. What? I jeszcze trzeci kamień milowy skauta odblokowałem. Ej, pojebane kurwa. Czemu 2004 akurat? Pamiętny rok. Tak z dupy. Aha, już zginąłem. Zapomniałem, bo się tak zawstydziłem, że aż kurwa nie wiedziałem, co mam robić. HELLTOWER będzie coś czuję, że to będzie ciężkie, nie? O nie, Blue wygrało.
No, no.
Oni boty mieli.
Speaking. And I've got a job for you. Send my brother.
Mhm. Nie wiem, czy mi się tu opłaca póki co brać kogoś innego, chyba nie. No znowu coś dostałem. Super. O, nie wiem, po chuj ja stąd wychodzę, skoro i tak zaraz dostanę strzała i mnie... No i chuj.
No kurwa! We're trying. No bo kurwa, oczywiście pewnie grają tam Niemcy. Dlatego, bo to Frankfurt. Ja pierdolę. Ja nienawidzę tak grać. Masz, kurwa, dostał na dziąsło. Dobra.
Look at you, corpse brother. As ugly and dead as you were in
Mhm.
red. That's
Jak kurwa mogłem dostać przez Ubercharge'a? Chyba że on na sekundę go wyjebał, nie wiem, nie zauważyłem. To będzie długi mecz.
we're losing.
Aha, teleport. Ui! O kurwa, blisko było. Karp! <laughs> Chujo ci pulec. Jeb go napierdala. No nie! Dobra, trochę nam to dało. Suavemente. O kurwa, nie trafiłem tasakiem chyba. No i chuj mnie strzeli zaraz. Mielonka. Człowiek mielonka, kurwa.
The skeleton king. Oh, Rabblekids, you are in for it.
No! No kurwa! Nie wiem, co to było. Kapeluszowa kontrabanda. Fajne. What is happening now? Skąd mam wiedzieć? Się tak dużo dzieje, że sam nie ogarniam. Dobra, to nasz. Aha. Dlatego się odsunęli. Huh. O Jezus, Boże. Nie, nieważne, co tam miał za nick. Dziwny miał. O Jezus, znowu.
Co z tymi moimi szkieletami? Nie wiem. Magic time, fun time. AS. Spierdzielaj. No kurwa, chciałem się uleczyć! Zapomniałem, że tam dynia jest. Co? Doktor Goglowąs. Ja pierdolę. Co to ma być? Ciekawe, jak to wygląda. Pewnie gogle z wąsami, no ale... Nie wiem, jak to wygląda. Doktor Goglowąs. Ja pierdolę. Kurwa, nie przepadam za tymi rocket jumpami. W sensie ci, co tak sobie skaczą i z saperki wszystkich walą. Czy z tej łopatki na przykład. Czy z czegoś tam innego, nie? Nie wiem, nie przepadam jakoś tak za nimi, bo nigdy ich kurwa trafić nie umiem, może dlatego. A za to oni mnie aż za dobrze trafiają. Ale mu przygoglowąsił. No nie! Znowu te szkielety obsrane. Spierniczaj. Szkieletowy. Znaczy szkieletowy, Boże, szkieletonsy. Wyrzucę im tam szkieletonsy. Kurwa. No i chuj ci w magię. HELLTOWER, magiczna masakra, 10 na 25. Ciekawe, o co z tym chodzi. Nie, wy tego nie widzicie raczej, ale ten, bo udostępniam grę, a nie ekran. Ale ciekawi mnie, o co z tym chodzi. Tylko czasem właśnie są takie spadki FPS-ów aż do 5, kurwa. Nie wiem, czym to jest spowodowane.
Jezus, trafić nie umiem.
Now you all can go to hell. We're winning. Do you hear me, Blue Top?
A.
Best son.
Super, że przynajmniej jest gargulec. Spierdalaj. Otwieraj te bramy! Niebios. No otwieraj! 2 HP.
Everybody, take a knee. Dear God, thank you for devil.
Proszę. Proszę.
All these great guys in hell.
Proszę, kurwa. Oj! O, dobra, dotknęliśmy to chyba, nie? Nie wiem, bo ja to przeskoczyłem na początku chyba. O kurwa, ile punktów! Dotrzyj do bomby nokomu. O. Ej, co? Co ja odjebałem właśnie? Nie wiem, ale znalazłem exploit.
This is your employer.
Ha! Ej, dobre!
A job for you.
Dobre! 28 minut. Zajebiste. Podoba mi się to. Dobra. To już sobie możemy odpuścić, bo nie chcę. Carnival of Carnage, czy może Man Manor? Lećmy sobie po kolei. Karnawał... Zapomniałem czego. Karnawał rozwałki w skrócie. Dobra. Użyj tak i zobaczmy, co tutaj dropniemy. Pewnie małpia dupa i... Strusia jazda bez trzymanki, ale to już chyba mam. No i znowu skrzynka. Przypuśćmy to. Strusia jazda i strusia jazda, tak. Kiedyś te skrzynki będzie trzeba wszystkie otworzyć, ale na razie nie mam jak. Także co? Przejdźmy do karnawału Carnage. Zapomniałem, co to jest. No, w skrócie rozwałka jakaś. Karnawał rozwałki, coś w tym stylu. Także widzimy się, jak już wczytam je na jakąś mapę. Kurwa, pojebie mnie zaraz. Czemu te mapki się... Uhu. Wykruszają się niestety. To co to, kurwa, jedna mapka i tyle? No nie no. Dobra, poczekam jeszcze chwilę i zobaczymy. Dobra, kurwa. <laughs> Ileż można oglądać, kurwa, jakichś filmów zjebanych i śmiesznych. Nie wiem, ja już obejrzałem, kurwa, miliard tych filmów i to się nie wczytuje i w ogóle, więc chuj. Dzisiaj będzie tylko jedna mapa, czy... Ja już nie pamiętam, ile jej było. W każdym bądź razie, no, sami widzicie, nie połączymy się chyba zbytnio. Mogę jeszcze tutaj na czas swojego głupiego gadania spróbować się połączyć, ale jest już 57 minut nagrywania, więc dzisiaj po prostu będzie Jedna mapka. No, taki dosyć krótki odcinek. Być może, że jutro, czy w sumie już dzisiaj bardziej. Być może, że dogram sobie najwyżej jakąś mapkę czy coś. Jak nie, no to po prostu zrobię kolejny odcinek. Także sorry, że po prostu wyszedł taki dosyć krótki, chociaż nie wiem, zależy w sumie, czy wam się bardziej takie podobają, czy nie. Dobra, ja już wygaszę tą mapę i co? To już byłoby na tyle. Także co, jeżeli wam się ten odcinek spodobał, możecie zostawić łapę w górę, jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych filmów. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. I co, ja się z wami żegnam, siema.